Jeśli widzisz, że wypadają Ci włosy, albo że na przykład masz coraz większe przedziałki i robią się zakola, albo nie mają te włosy połysku, blasku, są osłabione, nie rosną, nie widzisz przyrostu swoich włosów, albo są ochlapnięte i tak naprawdę nie odstają od skóry włosów, to bardzo dobrym pomysłem jest zastosowanie olejku z kozieradki. U mnie jest to olejek BAZA. Właśnie w tej chwili olejowałam sobie włosy. Olejuję je od cebulek, ponieważ kozieradka zawiera i białko, i żelazo, niezwykle potrzebne do odżywienia cebulek, a dodatkowo jeszcze flawonoidy, które również i saponiny są potrzebne do tego prawidłowego wzrostu włosów. Biorę sobie dosłownie pół pipetki i nakładam bardzo delikatnie, robiąc taki masaż włosów z jednej i z drugiej strony, z lewej, z prawej, z przodu, z tyłu, bardzo, bardzo delikatnie. Zostawiam tak na kilka godzin, od 2 do 3 z reguły. Taki przynajmniej jest mój patent. Natomiast w tym samym czasie oczywiście również daję nawilżenie na końcówki włosów, kolejnym pół pipetki. Natomiast punkt żołądek 8, który się znajduje do góry i właśnie w tych miejscach idealnie nad końcówką brwi, żołądek 8 masuje 2 razy dziennie po 5 minut jako takie remedium na włosy.